Halo, halo, hej moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z New Worlda, odcinku, który był, no, po dłuższej znowu przerwie, no ale w sumie co się dziwić, jest grudzień, jest czas przedświąteczny, święta już tak naprawdę nadchodzą, będą już za kilka dni, także sami rozumiecie, że no mało co czasu mam, ale tak czy siak odcinek jest, może to nie są dwa w tygodniu, ale chociaż ten jeden jest. Nowy odcinek, nowe rzeczy, no oczywiście wszystko, co było na P T R-ze chyba się tutaj znalazło, czyli to, co wcześniej już pokazywałam i też o tym mówiłam. Mamy świąteczne drzewka w każdym z miast, no i z nich możemy sobie zbierać prezenty. Oprócz tego gipsy z nich lecą, trzy można zebrać w ciągu dnia. I nie zróbcie takiego samego błędu jak ja, mianowicie wchodziłam, zbierałam te gipsy, kiedy miałam czas, ale nie przetwarzałam ich właśnie na te takie kulki, z których robi się te skrzyneczki. No i w ogóle nie tworzyłam tych skrzyneczek, mówię, a zrobię sobie po prostu więcej na jeden raz z tych samych gipsów, ale oczywiście tak się nie da, bo tak czy siak samo wytwarzanie z gipsów tych kulek jest raz na dwadzieścia chyba trzy albo dwadzieścia dwie godziny, coś takiego. W każdym razie no nie robiłam tego, akurat nie zauważyłam tego czasu, myślałam, że tylko na same skrzynki są ograniczenia czasowe. Także moje wejścia były troszeczkę bezsensowne, dlatego że no tak jak mówię, wchodziłam, żeby tylko zebrać sobie z tych drzewek, no i tak naprawdę wychodziłam i to było tyle mojego grania w ciągu dnia. Dobra, więc święta w New Worldzie mamy, ale oprócz tego coś fajniejszego się zadziało, mianowicie mieliśmy wojnę gildią o Everfall, czyli jesieniowiecznie, no i ją wygraliśmy. Także mamy Everfall, tylko że w sumie mamy to jest takie już pojęcie względne, dlatego że za dokładnie sześć godzin po opublikowaniu tego odcinka będzie przerwa techniczna, no i będzie łączenie serwerów. Niestety nasz serwer nie będzie tak jakby tym głównym serwerem, przez co no wszystkie kompanie z Zanary stracą swoje miasta, no i wszyscy zostaniemy złączeni do Brana, za co no, no nie cieszę się, no nie cieszę się ani trochę, że tak wygląda to łączenie, bo naprawdę trzy dni miasta mieliśmy, trzy dni, no i jest łączenie, także no trochę smutno. Jedyny plus tego wszystkiego to będzie większa ilość ludzi na serwerze, to jest na pewno większy plus, dlatego że dzięki temu będzie więcej przedmiotów do kupowania, a jak wiecie, no dalej staram się kolekcjonować ekwipunek, bo dalej sporo rzeczy mi brakuje, sporo rzeczy muszę wymienić, także mam nadzieję, że rzeczywiście jakieś przedmioty pojawią się na rynku. Oprócz tego no więcej ludzi równa się więcej takich bardziej bitek gdzieś poza miastami, mam nadzieję, że to tak będzie wyglądać. Nie wiadomo też, jakie gildie czy też kompanie są na Branie, czy też Wachuset, chyba tak się nazywa ten serwer. Zaraz po wojnie przyszedł czas na pójście na elitki i przyznam, że byłam raz od momentu jakby opublikowania już tego systemu nowego. No i przyznam, że samo wbijanie Gear Score'a jest dość przyjemne, dość szybko mi się wydaje, że to się wbija. Może nie szybko, ale jest to takie przyjemne dla oka, widzę, że rzeczywiście coś się dzieje. No ja wszystkiego nie mam wbitego na maksa, bo aktualnie maks to jest chyba pięćset dziewięćdziesiąt, także sporo rzeczy mi jeszcze brakuje. Na pewno jest to biżuteria, bo ją to średnio tam miałam na chyba z pięćset dziesięć, pięćset dwanaście, coś takiego, także naprawdę bardzo, bardzo słabo. Oprócz tego muszę wbić sobie swoją laskę życia oraz tego Void Gauntleta, bo on to też w ogóle leży i kwiczy. O Void Gauntleta na razie się tak nie martwię, bardziej martwię się o biżuterię. No i teraz za każdym razem, kiedy będę robić sobie te kulki, te skrzynki, no to będę sobie podwyższać na pewno pierścień, dlatego że no on ma ten jeden bonus, który jest bardzo przydatny na healera. Oprócz tego może nie powinnam, aczkolwiek i tak to robię, mianowicie podwyższam sobie laskę życie, życia, dlatego że mam ją na pięćset sześćdziesiąt, a jednak jak wejdzie już ten system tak porządnie, że nasz średni jakby gear score całej postaci będzie tak jakby odzwierciedleniem tego, ile naprawdę będziemy bić, no to rzeczywiście będę mieć mały problem z moją laską. Dlatego ją też wbijam, aczkolwiek wiadomo, to nie jest tak wymagane, bo przypuszczam, że wbijałbym ją chodząc cały, cały czas na elitki, ale wolę szybciej to zrobić, wolę szybciej sobie pójść na Lazarusa, żeby wydrobić sobie lepszą laskę. Także no, może trochę popełniam błąd, ale trudno, tak czy siak kiedyś wszystko dobiję. Tutaj macie jedną bitkę akurat podczas wracania z Myrkgardu. Jak chcecie, mogę więcej takich bitek pokazywać, oczywiście jeżeli będę brać w nich udział, bo tak jak mówię, ostatnio mało co gram. W każdym razie mogę po prostu puszczać muzykę w tle, jeżeli chcecie takie coś oglądać, dajcie mi znać, no bo tak to zazwyczaj pokazuję wam tylko kawałek klipu, a resztę raczej albo usuwam, albo po prostu jest rzeczywiście mocno przyspieszone. Także dajcie znać, jak wolicie. Na razie zostawiam wam tylko ten kawałek, no i przechodzimy do dalszych klipów. A tak zapomniałam jeszcze dodać, że oprócz Myrkgardu oraz Dynastii, chociaż to nie jest dynastia, to się jakoś inaczej nazywa. W każdym razie byliśmy jeszcze na innych elitkach, na tej Syrence oraz w Eden Grove, ale tam to już w ogóle nie wiem, jak się nazywa, bo to są takie w sumie już trochę nowe miejsca, no i nie wiem, czy mają jakąś swoją nazwę. Możecie mi napisać, bo naprawdę jestem nieobeznana. W każdym razie na pewno to jest fajne, że jednak są nowe miejsca elitarne, nie jest to już takie, powiedzmy, że nudne, chodząc ciągle w jedno i to samo miejsce, bo tak to zazwyczaj były kopalnie, Myrkgard, no i właśnie ten Reekwater. No a teraz są do, dwa dodatkowe miejsca, lepsze miejsca, znaczy lepsze może nie, ale takie inne. A oczywiście nie mogło zabraknąć mojego domku oraz nowych przedmiotów, jakie były w sklepie, niestety płatne. To co fioletowe to jest nowe, czyli żyrandol, jakiś tam domek z pierników, Grilanda, chyba tak to się nazywa. No i drzewko takie jakieś zimowe. Nie jest to choinka, no ale jest drzewko świecące. Tak, jeżeli chodzi o odcinek z P T R-u, o którym mówiłam, skąd są gipsy, to powiedzmy, że prawie jeden do jednego się wszystko zgadza. Moje tłumaczenie było dość takie średnie, dlatego że powiedziałam, że ze skrzynek może nam polecieć ten gips z Outpost Rushy, ale on nie jest ze skrzynek, tylko on jest dodatkowo, plus jeszcze mamy skrzynkę. Także no, tutaj chcę to podkreślić, bo tam rzeczywiście źle powiedziałam, ale w sumie też nie miałam pojęcia. No i w końcu czas przyszedł na przetworzenie tych właśnie gipsów na kulki, a kulki przetworzyć na skrzynki. Te właśnie maszyny, które przetwarzają te rzeczy, są w outpostach, które są na tych białych terenach, czyli tych neutralnych. Na ten moment robiłam tylko dwa rodzaje właśnie tych gipsów, tych kulek, skrzynek, dlatego że no nie zdobyłam wystarczającej ilości, żeby zrobić cztery rodzaje. Pierwszy rodzaj był właśnie z Outpost Rushy, drugi rodzaj był właśnie z tych drzewek, które są w miastach. Trzeci, który chciałam robić, to są właśnie z zamykania portali, no ale niestety nie byłam na jednym z portali, no i mi tam chyba nie zaliczyło tego, bo wtedy zginęłam. Kolejny był właśnie z nazwanych bossów, ale też ich za mało Przez co też nie mogłam tego wytworzyć. Ale mniej więcej wiemy, o co chodzi. Wytworzyłam sobie właśnie na różdżkę życia oraz na pierścień. No i niestety za dużo mi to nie podbiło. Ogólnie dużo to nie podbija, bo chyba podbija od jednego do, do czterech, jak się nie mylę. W każdym razie trzy chyba maksymalnie mi podbiło z tego, co widziałam. Też częściej niż dwadzieścia cztery godziny możemy podnosić jakby prezenty z tych drzewek, dlatego też sobie tam podnosiłam, ale nie dostawałam gipsów, dostawałam same prezenty, no a z nich mamy tokenki, ale nie wiem, czy opłaca się jakby brać z tych drzewek za każdym razem te prezenty, ze względu na to, że zauważyłam, że wtedy w tym mieście tak jakby trzeba odczekać znowu dwanaście godzin albo dwadzieścia cztery, coś takiego. To było strasznie dziwne, bo tak jakby na następny dzień już nie mogłam z tego drzewka podnieść nic, dopiero mogłam na wieczór, także no ciężko mi tutaj określić. W każdym razie, nie wiem, czy widzieliście, ale w sklepie możemy odbierać sobie darmowe przedmioty, mianowicie od momentu wejścia tego patcha co dwa dni są jakieś nowe przedmioty. W pierwszym dniu właśnie był cały taki kostium, znaczy no nie cały, tylko sama góra. Oprócz tego był też jakiś tam kwiatek, cztery sztuki jego. Na następny dzień były buty oraz spodnie, a teraz na kolejne dni będą jeszcze reszta setu i coś tam jeszcze do domu. Także fajne rzeczy, fajnie, że tak dodatkowo dają, całkiem przyjemnie. Teraz czas przyszedł troszeczkę o prezentach oraz o tokenkach, no i o tej wiosce zimowej. Przy drodze mamy pełno prezentów, które możemy podnosić i te prezenty, trzy takie prezenty wymieniamy na jeden token. Jeden token wymieniamy na premium token, premium zimowy token, jakoś tak to się nazywa. No i ja właśnie będę robić sobie głównie te premium tokeny, ze względu na to, że dzięki nim możemy zakupić sobie przedmioty do domku. No i to jest mój główny zamiar tego całego eventu. Ale tak jak mówiłam w odcinku właśnie o tym P T R-ze, musimy wbić sobie najpierw reputację, robiąc misję u tego wędrowcy zimowego. Ale max reputacji nie wbijemy na samych misjach, niestety musimy też zbierać, bądź, bądź też stety. Za same prezenty, które podnosimy z ziemi, dostajemy pięć reputacji, natomiast zakopanie takich drobinek świecących fioletowych kamieni, nie wiem, jak one się po polsku w ogóle nazywają, sorki. W każdym razie kopiąc je dostajemy po dwadzieścia pięć reputacji, także troszeczkę więcej, no ale jednak one są dość rzadkim zjawiskiem, także jest to też problematyczne. W międzyczasie zakupiłam sobie lepszy naszyjnik. Lepszy to tak samo pojęcie względne, dlatego że dużo mi tak naprawdę nie zmieniało. Oprócz no miał większego gear score'a, dawał jedną statystykę więcej, no i tam zero przecinek chyba cztery albo pięć procent więcej życia, także to jest naprawdę nic. W każdym razie no jest on troszeczkę lepszy, także warto było w niego zainwestować. Aczkolwiek jeszcze go nie zakładam, bo tak jak mówię, nie do końca wiem, czy rzeczywiście było warto. Wydałam na niego dwadzieścia tysięcy, ale czy aż tak bardzo mi się opłacało? Jeżeli uda mi się go jakby zresellować o podobnej cenie, załóżmy dwadzieścia tysięcy, może nawet więcej, chociaż kto wie, to spoko, bo tak to będę prawdopodobnie sama sobie craftować takie rzeczy, ale no na tamten moment żyłam chwilą, no i wydawało mi się, że warto było jednak podbić sobie naszyjnik. No i nie chodziło mi tutaj o samego Gear Score'a, tylko chodziło o samą statystykę. Zaraz po zakupie naszyjnika poszłam szukać właśnie tych takich świecących kamyków. No i przy okazji natknęłam się na latające prezenty, które dają nam dwadzieścia prezentów, także to jest fajne, ale widziałam je tylko raz, także nie wiem, czy one zawsze są w tym samym miejscu, czy też losowo się gdzieś spawnują. No i robiłam jeszcze misję u wędrowca, no i właśnie była w nim taka jaskinia, gdzie właśnie ten wędrowiec był, albo jak coś jego podobieńcy. W każdym razie trzeba było zabić trzech takich bossów, po zabiciu trzeba było do niego wrócić, no i wziąć później kolejną misję. Tutaj jeszcze macie szybki opis tego, co się będzie działo po złączeniu serwerów, mianowicie kompania dostanie sama w sobie pięćdziesiąt tysięcy za posiadanie terenu, także no to jest mała cena, tym bardziej posiadając Everfall, gdzie ta samo miasto z siebie generuje pięćdziesiąt chyba tysięcy dziennie, jak nie o wiele, wiele więcej. Przyznam, że nie patrzyłam, ale no wydaje mi się, że na pewno więcej. No ale cóż, niestety stracimy Everfall, ale kto wie, może przejmiemy coś innego, może Windsward, może w sumie Windsward byłby jednym z lepszych pomysłów, bo inne miasto przypuszczam, że się tak super nie zwracają. Troszeczkę się zagadałam, w każdym razie zrobiłam potkę, która jakby daje nam gipsa z bicia mobów i na P T R, że mówiłam, że można ją robić raz na tydzień, tak też było wtedy tam napisane, natomiast zmieniło się to, tą potkę można robić raz na jeden dzień, czyli no raz na dwadzieścia cztery godziny. Ja już takie potki mam trzy, także no póki co zbieram, póki co i tak jak nie mogę grać, nie mam kiedy, to wolę po prostu je mieć na zaś, a w jakiś jeden dzień po prostu, nie wiem, kilka godzin sobie posiedzę na jakimś spocie, no i będziemy sobie drobić te gipsy. Samo wytworzenie tej potki nie jest jakoś super, super, super drogie, natomiast widziałam, że na przykład na rynku ceny się wahają różnych y, sztuk tych przedmiotów. Niektóre są po osiem złota, inne są po dwadzieścia, a jest jeden, który jest po osiemdziesiąt, także no nie jest to tanie, ale też nie jest to jakoś super drogie, tym bardziej robiąc to raz na dwadzieścia cztery godziny, to naprawdę za samego outposta dostajecie więcej. Znalazłam też miejsce tych glimite'ów. Ogólnie macie mapkę w opisie, możecie też sobie tam zaznaczyć te glimite'y, tam jest specjalny event czy coś takiego. W każdym razie tam, jak na mapie sobie zobaczycie i pójdziecie do tego miejsca w nocy, to macie szansę na to, że ten kamień wam spadnie. Ale jeżeli już komuś wcześniej spadł, załóżmy w ten dzień, no to już nie spadnie. Jest też szansa, że w ogóle się nie pojawi. Mnie się udało znaleźć takie dwa i naprawdę bardzo ładnie to wygląda, fajna jest ta animacja, fajnie to się w ogóle prezentuje, także warto to sobie zobaczyć. Przy okazji możecie mi też napisać, jak się to nazywa po polsku, będę wiedzieć na przyszłość. I tak, dziesięć tych glimite'ów jest potrzebne na wytworzenie jednego tokena, a z jednego takiego większego kamyka dostajemy około tam chyba dziewiętnastu do dwudziestu, także całkiem spora suma. Tym bardziej, że takich większych kamieni spada z pięć, sześć, no ale kopiąc je tutaj bardziej chodzi akurat o reputację, bo tutaj one dają dość sporo. Na ten moment tych premium tokenów mam tylko sześć, aha, i to jest naprawdę bardzo, bardzo mało, tym bardziej, że z tego co widziałam, to jeden przedmiot kosztuje nawet po chyba osiem, a na pewno będę chciała je mieć, chociaż każdego po jedną sztukę. Także naprawdę sporo przede mną, no ale wydaje mi się, że jak już będą same święta, po świętach, po Wigilii, to już będę mieć o wiele, wiele, wiele więcej czasu, no i na pewno będę sobie zbierać.
Tak czy siak, moi drodzy, dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Dajcie znać, możecie napisać w komentarzu, co chcielibyście, żebym wam pokazała. No i co? Trzymajcie się, cześć, wesołych świąt!